Cześć, witam Was w moim pierwszym filmiku z serii Poradnik Photoshop. Ja jestem Eryawen i zapraszam. Dziś zajmiemy się obrobieniem zdjęcia pod sepię, czyli postarzymy je troszeczkę. Tutaj mamy przykładowe zdjęcie zrobione przeze mnie. Klikamy warstwy, nowa warstwa dopasowania, poziomy. Klikamy OK. Troszeczkę sobie pogłębimy. Tak na 27 wystarczająco. Klikamy OK. Musimy złączyć sobie teraz te warstwy. Dajemy Shift, Ctrl E. Mamy złączone dwie warstwy, mamy pogłębione zdjęcie, tak aby wyglądało to poczciwie. Klikamy sobie warstwa, nowa warstwa dopasowania, barwa i nasycenie. Dajemy OK. W tym momencie zrobimy sepię. Dajemy koloruj. Ustawimy sobie na 31. Klikamy OK. Możemy sobie teraz troszeczkę dodać odrobinkę prześwitów. W tym celu klikamy gumkę, ustawiamy sobie moc gumki i wymazujemy to, co chcemy, aby było kolorem. Możemy sobie dać tutaj krzaczki, z tej strony też odrobinę. Ja sobie zmniejszę troszeczkę i ustawię jeszcze wodę. Nie całą, aczkolwiek tutaj troszeczkę, tak aby to zdjęcie miało jakiś klimat, takie przejście pomiędzy starociami a teraźniejszością. Dobrze. Aby mieć jak największy porządek w oknie warstw, klikamy sobie znów połącz, Shift, Ctrl E. Nie jest to potrzebne, bo zawsze możemy wrócić do poprzedniej warstwy, aczkolwiek ja robię to już po raz któryś, więc wolę sobie to złączyć. Dobrze, teraz przenosimy stary papier. Ja znalazłam taki. Jest to stary papier znaleziony po prostu w Google Grafika. Wygląda trochę jak spękana ziemia, ale myślę, że do tego zdjęcia będzie odpowiedni. Przyciągamy na nasze zdjęcie. Klikamy przycisk kadruj. Klikamy prawym przyciskiem myszy na naszą warstwę i zaznaczamy swobodnie przekształć. Ja sobie obrócę moją warstwę, jednak nie każdy musi to robić, zwłaszcza jeżeli ma inny obrazek. Dopasowujemy do wielkości naszego zdjęcia.
I klikamy Enter. Teraz, aby zmniejszyć krycie naszej warstwy, ponieważ chcemy wydobyć nasze zdjęcie, rozwijamy okno warstw, gdzie mam napisane zwykłe. Rozwijamy i klikamy mnożenie. Niektórym może lepiej wyjść inny efekt, jednak jeżeli chodzi o to zdjęcie i o to zdjęcie, które nałożyłam na nasze, mnożenie będzie najlepszym efektem. Teraz, aby nasze zdjęcie było bardziej przekonujące, klikamy w warstwa, warstwa dopasowania, barwa i nasycenie. Klikamy OK. Zmieniamy znów na sepię. Musimy kliknąć sobie koloruj, tak będzie najłatwiej na początek i później zmieniamy sobie na sepię. Dajemy OK. I teraz musimy wymazać naszą warstwę, czyli odkryć kolor, który jest pod tym, żeby zostawić odrobinę sepii. W tym celu klikamy znów gumkę, zwiększymy sobie troszeczkę wielkość i wymazujemy. Ja sobie wymażę tutaj i po rogach tutaj na pewno, żeby odkryć troszeczkę tego koloru, który mieliśmy pod dołem. Dobrze. Sądzę, że dobrym pomysłem byłoby jeszcze ciemnienie go na rogach, więc w tym celu klikamy przycisk pędzel. Zmieniamy krycie, sobie zmniejszę odrobinkę i naszą warstwę, która jest spękaną kartką. Dzięki temu można sobie zwiększyć jeszcze troszeczkę wielkość i ściemniamy na rogach. Ja sobie troszeczkę zmniejszę krycie tego pędzla jeszcze, aby dodać efekt takiej do starej fotografii. Według mnie zdjęcie już chyba jest gotowe. Wygląda jak stara fotografia i myślę, że ma w sobie pewien klimat. Jeżeli filmik Wam się podobał i pomógł komuś, mile będą widziane komentarze i subskrypcje oraz łapki w górę, ponieważ będzie dla mnie motywacją, abym nagrała kolejne części poradnika do Photoshopa. Ja się z Wami żegnam. Do następnego filmiku.
When marimba rhythms start to play, dance with me, make me sway. Like a lazy ocean hug the shore, hold me close, sway me more.